Dobra, dzisiaj będziemy budować taki domek, taki bardzo prosty domek i to jest przykładowy tutaj domek, co zbudowałem sekundę temu i znajdziemy jakieś jeszcze fajniejsze miejsce, gdzie możemy taki domek zbudować, taki drugi powiedzmy w tej serii. To gdzie jest tutaj fajne miejsce? O, tutaj jest na przykład fajna taka skała. Tutaj bym chciał mieć, mieć takiego domka. To pierwsza rzecz, co chcemy zrobić, to chcemy, wiadomo, zbudować <clears throat> z, z kamieni tutaj. E, chcę zbudować jakiś taki fundament, powiedzmy, żeby ten dom miał na czym stać. Dobrze. I możemy nawet tutaj e, troszkę ziemi, żeby to ładnie wszystko wyglądało. Tutaj bardzo dobrze. I teraz tutaj uzupełniamy fundamenty. Dobrze. Fundamenty ustawione i jeszcze zrobimy to troszkę większe, bo trzeba mieć fundament na wszystko, na kuchnię, na to, na tamto. Dobrze. Mamy fundament? Mamy. Teraz chcemy troszkę e, przedłużyć to, żeby ten dom tak wystawał e, nad wodą. To jest właśnie cały taki efekt wow. O. Dobrze. No i teraz mamy coś takiego. I mamy możliwość tutaj, o, super, zakończyć to. I teraz będziemy kłaść naszą podłogę. Sekundę, tutaj będziemy kłaść podłogę i od razu działamy. Chyba się ciemno robi. Kładziemy tą całą podłogę. Wpadłem do wody. Teraz, ok, wracamy. I podłoga, podłoga. No i tak się robi, aż to się zakończy. Super. No to widać, mamy tutaj początek. Bardzo ładnie. I teraz chcemy zbudować ścianę, to wybieramy tutaj dębowe deski. No i stawiamy to. O, tylko to nie to. Tak. O, dobra, i jeszcze to nie to. Tutaj. O, dobra. I teraz będzie ścianka. I tak jak w tamtym poprzednim, to też zrobimy na jednym poziomie ściankę, a potem będzie wielkie, szerokie okno, z którego będziemy mogli sobie popijać herbatkę i patrzeć na piękną wodę. Troszkę mi przykro, że nie wyłączyłem zmiany czasu, bo widać, że zaraz będzie bardzo ciemno, więc spróbuję to szybko tutaj dokończyć, żeby nie było no, ciemno, tak? Żebyśmy mogli widzieć, co się dzieje. Dobra, tutaj i to wystarczy. W sumie tutaj ściana będzie się kończyła.
Może nawet tutaj, o. I teraz chcemy tutaj, żeby to było tak wysoko. Wszystko dobrze. No. I teraz będziemy budować tutaj. No i tak y, śmiało. Y, to jest najlepsze na odpoczynek, relaks na weekend, bez stresu. Możemy sobie pobudować troszkę. Dobra, teraz tutaj przedłużamy to. Ok. No, super, bardzo fajnie. I co robimy teraz? Teraz musimy tutaj zniszczyć to i tutaj dodać. I mamy sufit teraz, tak? Dobrze, i teraz e, tam jakiś zombie jest. Ignorujemy zombie. Chyba nas nie może nic krzywdzić, bo jest przecież to creative mode, tak? I w tym to nie da się nikogo tutaj krzywdzić. Super. Okej. Dobra, fajnie. I teraz jeszcze tutaj zniszczymy to. Bo jednak ja chcę bardzo szeroki widok. I teraz będziemy wstawiać szkło naszego domku. Super. Dobra, więc zakończyliśmy nasz domek, bardzo prosty, e, ale jak widać, no fajny początek, tak? Mamy tutaj widok na wodę, e, możemy tutaj na przykład e, wyłączyć te latanie i tutaj widać, wchodzimy do domku, ale to jeszcze jest taki problem, że to tutaj troszkę tą trawę trzeba powycinać, ale ładnie tak i możemy zrobić taki e, tutaj, można powiedzieć jakiś, nie balkon, tylko taki, jak to nawet powiedzieć, jak to nazwać, nie jestem pewien, ale e, drewno przed domem, żeby było ładnie wyglądało tutaj takie otoczenie. Można tutaj zawsze sobie spotkać się z znajomymi, kawkę, herbatkę też. Dobra, super, wchodzimy do naszego domeczku i co? I rozglądamy się bardzo ładnie. Podstawowy domek bez drzwi, zostawimy je otwarte, żeby się wietrzyło ładnie. No i to wszystko. I to koniec. Dzięki i uh, smash the like button, subscribe.